Bardzo dużo od pewnego czasu mówi się o potrzebach w psychiatrii, o potrzebach w psychiatrii dorosłych, o potrzebach w psychiatrii dzieci i młodzieży. Ten system tak naprawdę zbudowany od zera. Jak wyglądają potrzeby, jeśli spojrzymy na to z punktu widzenia właśnie osób młodych, osób, które zmagają się swoimi, ze swoimi problemami, będąc w określonym środowisku, chociażby środowisku szkolnym?
Faktycznie widzimy, że potrzeby młodych ludzi rosną, potrzeby korzystania z systemu ochrony zdrowia, z systemu wsparcia psychicznego. Tutaj takie dwie kluczowe sprawy należy poruszyć. Przede wszystkim sektor zdrowotny powinien współpracować z sektorem edukacji. Widzimy, że młode osoby powinny mieć też rozbudowane możliwości korzystania z poziomu zero, czyli zanim jeszcze trafią do systemu ochrony zdrowia, powinny móc skorzystać z innych form wsparcia, takich jak konsultacja psychologa szkolnego, ale również psychoterapia i wszystkie kwestie związane na przykład z psychoedukacją czy interwencją już na terenie szkoły, więc widzimy taką ogromną potrzebę, aby faktycznie szkoły współpracowały na przykład z ośrodkami pierwszego stopnia referencyjności, czyli sektor zdrowotny razem z sektorem edukacyjnym. Z drugiej strony coraz częściej mówi się też o tej trzeciej stronie leczenia, czyli w przypadku młodych pacjentów i pacjentek w psychiatrii dziecięcej bardzo dużą rolę odgrywa rodzina, środowisko młodego człowieka, ponieważ kiedy przychodzi młody pacjent, młoda pacjentka do psychiatry bądź psychiatrki dziecięcej, to nie sposób jest jednocześnie nie mówić również o rodzinie i nie możemy bagatelizować wpływu rodziny na młodą osobę. Dlatego potrzeby rosną, widzimy bardzo duże zaangażowanie też systemowe. Ta, to przekazanie trzech miliardów na onkologię dziecięcą i psychiatrię dziecięcą jest krokiem w dobrą stronę, ale oczywiście monitorujemy potrzeby dalej, dlatego że one w tym momencie są ogromne.
Mhm. Te potrzeby są ogromne i rzeczywiście dużo mówi się o tym, żeby skończyć z działaniami silosowymi, że Ministerstwo Edukacji swoje, Ministerstwo Zdrowia swoje. Skupmy się na Ministerstwie Edukacji na chwilę. Czy ten system wsparcia psychicznego, psychologicznego w szkołach można nazwać, że w ogóle jest, czy dopiero będzie?
Ja myślę, że on jest, ale musi być rozwijany. To znaczy mamy standaryzację zatrudnienia psychologów i psycholożek szkolnych, nauczycieli, nauczycielek, specjalistów. To jest dobry krok, ale musi być jeszcze wypełniony. czterysta pięćdziesiąt gmin w Polsce nie miało ani jednego psychologa bądź psycholożki szkolnej i to są takie sprawy, które należy wypełniać. Tutaj mówimy o standardach pracy, mówimy o tajemnicy zawodowej, przestrzeganiu tego, aby ta osoba była faktycznie osobą zaufania na terenie szkoły. Z drugiej strony oczywiście nadal brakuje programów psychoedukacyjnych skoordynowanych przez resort edukacji, ale również konsultowanych przez resort zdrowia i resort na przykład rodziny i polityki społecznej, bo ten resort również odpowiada na przykład za interwencję kryzysową. W związku z czym faktycznie Takie programy do szkół powinny być kierowane. Mamy nadzieję na zaangażowanie też na przykład kuratoriów oświaty, które będą w stanie dotrzeć do nauczycieli i nauczycielek, dlatego że taki system psychoedukacyjny i system regularnego wsparcia to jest coś, co dopiero jest rozwijane. Tu na przykład w dużych miastach jakąś rolę odgrywają też samorządy. W Warszawie jest prowadzony program na przykład Szkoła Dobrostanu, który wspiera młode osoby, ale to jest Warszawa, i, a musimy dotrzeć właśnie do mniejszych miast i miejscowości, do gmin w Polsce, w różnych województwach.
Spójrzmy właśnie na te mniejsze miasta i gminy, na te białe plamy, tak byśmy to chyba najtrafniej nazwali. Co w takim miejscu, gdzie psychologa w szkole nie ma lub jest tylko w poniedziałek o godzinie jedenastej do godziny dwunastej trzydzieści, co ma zrobić osoba w kryzysie psychicznym? Młody człowiek, który no, potrzebuje wsparcia tu i teraz, a nie za pięć dni.
Zazwyczaj takie młode osoby kierują się na przykład do organizacji pozarządowych. Tutaj bardzo dużą rolę odgrywa chociażby telefon zaufania, do którego młode osoby mogą anonimowo zwrócić się z prośbą o e, nawet poradę. To nie jest tylko telefon, do którego dzwonimy w sytuacjach takich krańcowych albo w sytuacjach dużego kryzysu. Można też po prostu porozmawiać i to jest na pewno ważny aspekt. Są organizacje, które prowadzą również darmowe konsultacje psychologiczne albo wręcz terapię, jeżeli taka jest też potrzebna. I to jest sposób na dotarcie do mniejszych miast i miejscowości, ale często to są też samorządy, które na przykład wdrażają programy, tylko w tym momencie jest to takie mocno zdecentralizowane. To znaczy, jeżeli akurat dany powiat czy dana gmina ma na to środki, no to będzie je przeznaczać, ale w mniej zamożnych gminach czy mniej zamożnych powiatach tych środków również brakuje. Nie zawsze są na przykład ośrodki interwencji kryzysowej albo punkty interwencji kryzysowej, też nie pokrywają całej Polski, wobec czego tak, takie systemowe wsparcie musi tam jeszcze docierać, bo oczywiście organizacje pozarządowe tak, tu mówimy o takich programach jak na przykład program profilaktyczno, pro, profilaktyczny Młodych Głów Fundacji UNAWEZA, mówimy o organizacjach lokalnych, które prowadzą wsparcie, o, o materiałach dla nauczycieli, po to, aby na przykład wychowawca czy wychowawczyni był w stanie bądź była w stanie poprowadzić takie krótkie zajęcia na godzinie wychowawczej, ale to jest nadal za mało. Potrzebujemy jednak, aby też struktury naszego państwa zaangażowały się w pomoc najmłodszym.